Witajcie moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie chwilkę na temat zdrowego odżywiania. Idzie jesień, coraz więcej mamy zachorowań, do tego jeszcze dochodzi pandemia koronawirusa i warto zwrócić uwagę na prawidłowe odżywianie. Po co? Po to, żebyśmy byli bardziej odporni w tym okresie jesiennym. Na co należy przede wszystkim zwrócić uwagę? W pierwszej kolejności to ile spożywamy wody, tak? Wiadomo, nasz organizm jest w większości z wody zbudowany i ta woda jest nam niezbędna. Niestety wszyscy, może, wie, może nie wszyscy, większość z nas spożywa tej wody zbyt mało i później następują pewne dolegliwości typu zatwardzenia, ból głowy i różne inne typu w, może się pojawić po wielu latach miażdżyca, nadciśnienie. Kolejne ważne posiłki. Nie jemy dwóch posiłków dziennie, czyli na przykład, jak to wielu z nas robi, śniadanie o godzinie pierwszej i obiad, kolacja o godzinie dwudziestej. Tylko zjadamy cztery pięć posiłków dziennie. Pamiętamy o tym, żeby śniadanie zjeść do godziny od wstania. Kolejne posiłki jem, jemy w odstępach między trzy a trzy i pół godziny. Pamiętamy również o tym, żeby jeść powoli i popijać odpowiednią ilością napojów. Kolejna rzecz. W osie-, w okresie jesienno-zimowym bardzo ważne są witaminy. Mamy ten plus, że latem owoców, warzyw mieliśmy bardzo dużo swoich, ze swoich ogródków. Niektórzy ludzie robili przetwory. W związku z tym myślę, że warto e, jeść te witaminy. E, oczywiście w dzisiejszych czasach e, w owocach, warzywach jest tych witamin znacznie mniej niż to było w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Jest to ze względu na to, że producenci dążą do tego, żeby owoc pięknie wyglądał, a nie żeby miał jak najwarto-, największe wartości odżywcze. Kolejna rzecz, na którą należy bardzo mocno zwrócić, to stres. W dzisiejszej dobie coraz więcej ludzi bardzo mocno się denerwuje, często i gęsto błahymi sprawami. Jak z tym sobie najlepiej poradzić, tak? Najlepiej zaplanować dzień od rana do wieczora, co będziemy robić. Wtedy nie mamy czasu na myślenie, że coś nam nie wyszło i tak dalej. Jeżeli sobie dobrze za-, zaplanujemy dzień, troszeczkę mniej stresu na pewno będziemy mieli. Kolejna ważna sprawa. Cukier. Wszyscy bardzo lubimy cukier w różnej postaci. Czy słodzimy kawę, herbatę, czy robimy ciasto. Tu jeszcze nie ma tak dużego problemu. Natomiast jeżeli zjadamy bardzo duże ilości batoników, pijemy napoi gazowanych, już zaczynają się problemy. Dlaczego? Ponieważ cukier hamuje nasz metabolizm. Mało tego, przyczynia się bardzo mocno do próchnicy.
A jednocześnie niestety przez cukier tyjemy, co jest kolejnym dużym problemem, jeżeli chodzi o odporność, ponieważ osoby otyłe często i gęsto mają mniejszą odporność, chociażby z tego względu, że mniej się ruszają, tak? Wiadomo, jak dużo kilogramów ważymy, nie chce nam się ruszyć, siadamy przed telewizorem, a tu kolejny problem, ponieważ jak siedzimy przed telewizorem, e, sięgamy po małe przekąski i kółko się nam zamyka. Kolejna sprawa, ruch. Nie zapominajmy o ruchu. Jeżeli mamy pracę siedzącą, e, czy e, praktycznie nie ruszamy się, warto wprowadzić chociażby na początek troszeczkę spacerów, troszeczkę biegomarszu czy jazdy na rowerze. Nie przejmować się tym, że jest zimno. Po tygodniu, dwóch zobaczymy, jeżeli to wprowadzimy, że będziemy się troszeczkę lepiej czuć. Także dbajmy o nasze zdrowie, a nie zostawimy połowy wypłaty w aptece.